Widzisz, Pikselku, jestem chora. Muszę ciebie zbadać, żeby zobaczyć, czy Pikselku, ty nie jesteś chory. Wstań, bo muszę cię obadać. Pięknie. Teraz sprawdzi, Pikselku, sprawdzimy, jaką masz temperaturę. No nie bój się, nic się nie stanie, jaką masz. Dobrze, nie jesteś chory. No bo chyba nikt by nie chciał, żeby taki fajny piesek był chory, co nie? A teraz, Pikselku, sprawdzimy twoje uszko. Mam taki specjalny przyrząd. Zobacz, Pikselku. Tym się tak sprawdza uszka, więc musimy ci sprawdzić uszko. Pokaż te uszko. Pięknie. Pikselku, o, pokaż. Piękne. Pikselku, u lekarza się zesikać. Jeju. Teraz ci przeczytam moją listę specjalną, którą muszę zrobić na święta. Mm, już było, przygotuj prezenty świąteczne. Muszę iść na spacer. Hmm, nie mogę iść teraz na spacer, bo jestem chora. Mm, co tu jest? Uderek, ude, udekoruj dom. No to już udekorowałam. Mm, o, upiecz pierniczki. Jeszcze tego nie zrobiłam. Pikselku, musimy się przygotować y, do tych pierniczków. O, mam opaski. Ja mam choineczkę, a ty, Pikselku, masz czapkę Mikołaja. Co nam jest potrzebne do pierniczków? Oczywiście do pierniczków są potrzebne różne takie, no, takie posypki, takie różne ozdoby. I oczywiście są potrzebne takie, takie różne, yy, takie masy, co wiecie, ozdabia się. Ja akurat mam takie. Pikselku, nie przeszkadzaj mi teraz. Żeby dobrze pisały, trzeba je wsadzić do gorącej wody. Ja akurat jeszcze nie mam wody, ale zobaczcie, mam kubek Świata Matyldy. Pikselku! Chyba ci się podoba ten kubek. Chciałbyś mieć taki, co nie?
Proszę, Kalinko, tu masz ciepłą wodę, możesz wrzucić swoje pisaki.
Zawsze ich chwycę chyba za łóżko, żeby się nie poparzyć.
Dobrze. On nie jest taki wrzątek, wrzuć.
Wrzucimy.
Serio?
Wtedy one będą lepiej pisały, bo się będą miękkie.
Czy? No nie jest taki rządek.
Dobrze.
Wrócimy. Tutaj chyba lepiej się je wyciśnie.
Tak.
No
I czego nam jeszcze brakuje?
Brakuje nam no najważniejszej rzeczy, czyli pierników.
Brakuje nam jeszcze
Pierników!
pierników. Tylko trzeba uważać tylko, żeby Piksel ich nie zjadł.
Teraz policzę. No, Pikselku, chyba ci się bardzo podobają tutaj.
Oho! <laughs> Zobacz, co on chce zrobić.
Aż się prosi.
Oj. O, prosisz się? No nie, zobaczymy.
Tylko nie zjedz.
Jak będziesz głodny, to dostaniesz...
Możesz powąchać.
O, możesz pomagać.
A zjadł! Teraz trzeba, muszę, oj, muszę policzyć, ile, czy, czy nie brakuje jeszcze pikselka.
Będziesz je zdobić, tak?
Na przykład tak, mama, tata, Matyldzia, Kalinka i Piksel. Niczego nie brakuje, jest dobrze.
Tak?
Tak,
Czyli dla każdego zrobisz takie serduszko? Dobra.
tak, to może zacznę od pikselka.
Mhm.
Jest!
<laughs> Chyba mu się spodobało. O rany. <laughs> Chyba mu się spodobało, że napisałaś piksel.
Tak.
I co teraz musisz zrobić? Musisz to trochę ozdobić.
Wow! Pikselu. No już zrobiłam dla siebie ciasteczko, więc możesz zjeść.
<laughs>
Smakuje ci?
Smakuje, pyszne. To
Jeszcze pik pikselku, ty sobie jedz i dokończ swoje ciasteczko. Aż proszę, tutaj masz ciasteczko, a ja muszę teraz zrobić swoje ciasteczko. I oto tak wyglądają nasze świąteczne ciasteczka.
smakuje.
No to ja też sobie zjem jednego.
Smakuje, co? Mm. I co? Kalinka, tobie też smakuje?
Hmm? Kochani, wy też macie jeszcze czas na robienie świątecznych ciasteczek. A jak wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Odcinki Kalinki. To pa!